Siemano, siemano mordeczki, z tej strony Człowiek Artysta i na dzisiejszej relacji chciałbym wam pokazać ślizgi rocznik dwa tysiące trzeci, ostatnio był cały dwa tysiące drugi. Pokażę wam w materiale sześć numerów, ponieważ cały rocznik się nie zmieści. To co? Lecimy dalej. Tu mamy pierwszy numer, styczeń dwa tysiące trzeciego roku. Kartka wylatuje. Piękne style. Pisaliście w komentarzu, że relacja wam się podobała, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Oczywiście wcześniejsza relacja. Czekajcie, bo tutaj widzę, że coś jest, coś jest nie tak poskładane chyba. Trzeba to jakoś... To jest tak, to jest tak. Chyba brakuje mi jakiejś strony. No to trudno. Strona pewnie gdzieś jest. Były chyba trzy strony. A widzicie, a mam dwie. Tu mamy Szczecin. Ale cudowne. Same sławy. Essa. To mi się zawsze podobało. Wojskowe kolory. Byłem przed chwilą na dworzu, tak piździ, słuchajcie. Zmarzłem. Robię sobie codziennie spacer w pole. Może to nie, no nie mam jednej strony, słuchajcie.
Zobaczcie, o ten Orety mi się strasznie podobał zawsze.
It's Maxi, baby.
Moja ręka. Ręka artysty. A ta relacja w ogóle z tej ścianki jest też w, chyba w Hip Hop magazynie, więc wam pokażę, jeżeli czegoś nie będzie, to na pewno zobaczycie w innej relacji, mordeczki kochane. Molesta Ewenement. No i standardowo pokażę wam jeszcze Jeża Jerzego. Co to jest? To nie wiem, co to jest, ale od osoby, której kupiłem ślizg. Pięknie. Co to ma być w ogóle? Dobra, teraz drugi numer, luty dwa tysiące trzeci rok. Włodi. O kurde, tu mamy dużo tego. No co, lecimy. Sreberka zawsze na propsie. Wspominałem już wam wcześniej, ale jeżeli chcielibyście zdjęcia jakichś swoich prac, bo widzicie, to dawajcie znaki, to wam przyślę.
Zobaczcie, jaki Tede młody. I tu mamy plakat Cybego. I znowu Koszalin. Koszalina jest bardzo dużo w ślizgu. Jam Graffiti, W K D, W W A. Chyba gdzieś na internetach nawet jest relacja z tego. Jeż, Jerzy. No on to miał przygody, co? Tutaj też odkładka mi. Muszę skleić, słuchajcie. Kochani. Marzec. Ciężko się operuje jedną ręką. Tutaj mamy. Tu mamy Rzym. Też zawsze jarałem się stylami z Rzymu. Fajnie kolory w ogóle były łączone. Dużo takich pasteli jest, zobaczcie.
To jest piękne. Napiszcie proszę, czy podobają wam się relacje. Ostatnio komentowaliście i to nawet dużo. Czyli było kilka komentarzy. Jeżeli macie jakieś magazyny, które leżą u was o graffiti, jakieś książki, które nie są wam potrzebne, to chętnie przytulę. Ogólnie też pracuję z dzieciakami, więc bardzo chętnie im pokazuję takie książki, więc na pewno przyczyniłyby się w promocji kultury graffiti. O tym się zawsze jarałem. Tym ra. To jest R S. Nie ra. Cześć Ignacku. Muszę sobie ładnie powspominać, co? Chrzanów. Nigdy tam nie byłem.
It's Maxi, baby.
Ale kurde bomba. A jak tam w nowym roku? Jakieś postanowienia? Ja praktycznie nie mam żadnych nowych, powiem wam.
Co, ćwiczę na siłowni. Mam super rodzinę. Mam zdrowie. Póki co. Więc czego chcieć więcej. A tu tyłu nie ma też nawet. O, Bogna. dwa tysiące trzeci rok. I to był kwiecień. I Europa. Fajne są te podpisy tagami. Oj, maluszek.
It's Maxi, baby.
No i tu mamy rodzimę. Czyli od nas gdzieś. Patrzcie, jaka zakrętka. Co w ogóle ciężko się kameruje. Zanim złapie mi ostrość, wy na komputerze będziecie pewnie widzieć lepszej jakości niż ja w tym momencie. I czasami na przykład y, mówicie, że potrafię pomylić na przykład jakiegoś autora pracy, a to nie jest specjalne, po prostu ja patrzę cały czas w obiektyw i czasami ciężko jest mi się skupić na przykład na czymś, co jest obok, albo na jakimś konkrecie, ponieważ mam tak jakby ograniczone pole widzenia.
A, to jest super. Malarskie. To też jest piękne. O kurde. To chyba był ten diabeł z krowy i kurczaka. Dużo tego jest. Twist. I nawer. Zobaczcie, jakie akcje. Ale wieje wiatr. Znowu Koszalin. O, Łódź. Galeria graffiti w Łodzi. Ale kurde, zajebisty obraz. Kolejny numer. Maj. Tu dużo pomarańczy. Co? Lecimy od początku. Blekot.
O kurde, jeszcze. Pięknie. No i patrzcie. Jest Jeros w doborowym gronie. Musicie zobaczyć, jak się zmieniały jego literki. W jaki sposób szlifował styl. I Ali G in the house. Tu mamy wywiad. Pamiętam te P trzy S do tej pory. Ja pierdzielę. Jednak są obrazy, które są wyryte w pamięci. Viva jeszcze. No i tu jest Jerzy.
It's Maxi, baby.
sześćset V. I ostatni. Czerwiec. Następna porcja numerów w następnej relacji. Borixon, Hada, Pich, patrzcie. Ascetoholix i sześćset V.
Sepeusz. Chrom. W ogóle nie wiem, czy chrom jeszcze istnieje. Shane od razu z daleka widać. Pięknie, ura. Tu mamy garaże i miejscówka istnieje do dzisiaj. Teneros też jest. Tego już nie ma. Teneros też siedzi. Nie wiem, czy jest odświeżony, czy nie, ale na pewno jest w dalszym ciągu. Tenorety też siedzi. Kogut też do tej pory. Tego już nie ma. Coś pięknego, mordeczki. Sami artyści. No i jeszcze Jerzy, oczywiście standardowo.
It's Maxi, baby.
Jego przygody ze skinami na centralnym. To było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą relację. Kolejne sześć numerów następnej. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Człowiek Artysta. Elo.